Siemano, witam serdecznie. Dzisiaj odcinek oczywiście z CardZone. Jak Wam obiecywałem, zamówiłem troszeczkę rzeczy. No i dzisiaj przed majówką przyszło. Obiecywałem Wam także, że będzie wiele się działo przez ten długi weekend i tak też się stanie, ale to zależy od Was. Zależy od Waszej aktywności, od lajkowania filmów, łapka w górę, łapka w dół, bez względu na to, tak będziecie mieli równe szanse. Czy dacie w dół, czy dacie w górę, nie ma to żadnego znaczenia. Najważniejsze jest, powtarzam, żeby być integralną częścią tego kanału. Będziemy także otwierać sporo i od ilości łapek będzie zależało, ile filmów dziennie będziemy wrzucać. Firma CardZone przysłała mi dzisiaj paczuszkę i zaraz zaprezentuję Wam, co się w niej znajduje. Pyk, pyk, pyk. Ja tak trochę dzisiaj na szybko, bo mamy wychodne. Wiktorek jest u babci, bo będziemy właśnie wychodzić dzisiaj w gościnę, taką imprezkę bez dzieci. Oczywiście mega moje ulubione chrupasy. No i co tu może się w takiej paczce znajdować, moi drodzy? Sami sobie zobaczcie. Mamy chrupeczki, a pod chrupeczkami mamy blisterek. A jaki to jest blisterek? Blisterek z Fify, moi drodzy. Już teraz dajcie znać w komentarzach, od czego zaczniemy otwieranie tej paczuszki. A taki blisterek i między innymi za chwilę zaraz Wam pokażę, bo jest nie jeden, a są dwa blisterki. Ale mamy także blistereczki, moi drodzy, z Road to Russia. Road to Russia, blisterek jeden i taki blisterek też na pewno będzie do wygrania, jeżeli będzie wszystko szło. Takich blisterków zakupiliśmy sobie więcej, moi drodzy. To są standardowe, takie jak to miały miejsce w Polsce zawsze, czyli nie widać limitki. Jest 5 kart, 5 saszetek i jedna karta limitowana. Powiem szczerze, te blisterki wyglądają bardzo ładnie. Kolorystyka saszetek, tego wszystkiego jest naprawdę bardzo fajna. Natomiast no szkoda, że niestety, ale te karty na razie mnie nie powaliły. Może muszę się po prostu do tego przekonać. Kolejny blisterek i kolejny. I to już powinno być wszystko. Zamawiałem 5 i dostałem 5, jak można łatwo przeliczyć. Super, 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 super. Dodatkowo, moi drodzy, Mini puszeczka. Tą mini puszeczkę chcemy, żeby mamuśka otworzyła. Mamuśka też musi się wkręcić powoli w karty. W końcu jesteśmy rodziną karcianą, więc czemu by mamuśka nie mogła? Także lajkujcie, jeżeli chcecie odcinek z mamuśką w ten weekend i małą puszeczką. Dajcie znać w komentarzach, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach. A żeby wam żaden film nie uciekł, pamiętajcie o zostawieniu subka i kliknięciu w dzwoneczek. Dzwoneczek powoduje to, że jak wrzuca doktor Radian albo Wiktorek nowy film, no to wy o tym się dowiadujecie przez info. A tak nie wiadomo, czy Radian wrzucił, czy Radian nie wrzucił. Dobra, moi drodzy, co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze coś tutaj jest? Jest, moi drodzy, jeszcze coś. I tu będzie najciekawsze. Zobaczcie, co mamy tutaj. Mamy niemiecki zestaw startowy, moi drodzy. Mega, tak zwany mega starter pack. A taki mega starter pack niemiecki zawiera kartę, planszę do gry, 5 paczek, jedną kartę limitowaną i jedną kartę specjalną, czego nie było w mega zestawie startowym. Także to też na pewno będziemy sobie w ten weekend otwierali. Ale jak mamy starter niemiecki, no to musimy mieć także starter polski, ponieważ Wiktorek nie ma jeszcze swojego albumu. I tym oto sposobem ten album będzie miał. Także tutaj będzie także unboxing Wiktorka i jego własny, jak to można powiedzieć, album. Także moi drodzy, nie ma jeszcze dużych puszek, bo pewnie zadajecie sobie pytanie, a gdzie są duże puszki? Przyjdą, przyjdą, moi drodzy. Jeszcze dostawa od dystrybutora nie przyszła, więc wszystko spokojnie, ale mamy co otwierać, mamy dosyć sporo tego nawet jest. Zaraz wam to zaprezentuję dokładniej. O, ściągniemy sobie tylko i zobaczcie, tak się prezentuje nasze zakupy. Update'cik także będzie tutaj nam potrzebny. 5 blisterków z Road to, jedna puszeczka, ponieważ jedną już mieliśmy, zobaczymy, jakie są limity. No i dwa te albumy. Także troszeczkę rzeczy do otwierania doszło, mam nadzieję. Pamiętajcie o zostawieniu lajka pod tym filmem, naciśnięciu dzwoneczka. No i oczywiście, oj, co jest? Subek także nie zaszkodzi. Ja dziękuję serdecznie firmie Cardszone za fajną przesyłeczkę, szybką realizację. No i moi drodzy, trzymajcie się. Cześć!